Gabinety Satin działają już od ponad 13 lat. Specjalizują się w dziedzinie podologii. A zatem czym jest podologia i kto z niej może korzystać? O tym już za chwilę.
Podologia to dziedzina nauki, która swoją nazwę wzięła z greki. Podos, czyli stopa, logos, czyli nauka. Określa to, czym tak naprawdę zajmuje się podologia. Czyli podologia koncentruje się na stopach. W naszych gabinetach elementami, na których głównie się koncentrujemy, to konsultacje podologiczne, zabiegi profilaktyczne oraz terapie podologiczne, które przede wszystkim wykonujemy, gdyż najczęściej przychodzą do nas pacjenci, którzy uskarżają się na ból w obrębie stóp. Najważniejszym elementem, który wprowadza nas tak naprawdę czy w terapię podologiczną, czy w profilaktykę podologiczną, jest konsultacja. Podczas konsultacji podolog sprawdza stan stóp, ocenia to, czy są jakieś deformacje, które mogą mieć wpływ na kondycję skóry czy paznokci i to, co najważniejsze, zaleca z jednej strony działania profilaktyczne, z drugiej strony, jeżeli jest to konieczne, terapię.
Jeżeli chodzi o najmłodszych pacjentów, problemy, które są z tym związane, to właśnie przede wszystkim wrastające paznokcie, zdarzają się też nadkażenia, zakażenia wirusowe skóry typu brodawki wirusowe, tak zwane kurzajki. Też jest taki mit, że do gabinetu podologicznego przychodzą głównie kobiety. Według naszych ostatnich statystyk można jakby śmiało powiedzieć, że niemal 40% osób przychodzących tutaj to mężczyźni. Poza problemami z paznokciami typu wrastanie, wkręcanie się płytki, bolesność skóry dookoła, są jeszcze obecne problemy już typowo na skórze.
Podologia to nie tylko profesjonalne zabiegi czy usługi, podologia to też profesjonalne produkty. W naszych gabinetach mamy dostępne certyfikowane medyczne produkty, które sprawiają, że po zabiegu ten efekt utrzymuje się jeszcze dłużej. Odciążenia podologiczne najczęściej stosowane są przy problemach z palcami. Tutaj na przykład mamy odciążenie, które będzie używane przy bardzo częstej przypadłości, szczególnie kobiet, które chodzą na wysokich obcasach, czyli przy haluksach. Ten separator z jednej strony będzie odciągał palec, tak żeby nie nachodził na pozostałe małe palce, chroniąc palec przed ewentualnymi uszkodzeniami ze strony obuwia. W Satin zaopatrujemy też sportowców. Mamy przyjemność zaopatrywać pierwszy zespół Legii Warszawa.
Dla nas bardzo ważne jest uświadamianie tego, czym jest podologia i że tak naprawdę jest dziedziną, która jest nam potrzebna. Dlatego wprowadziliśmy autorski program edukacyjny Warsztaty Zdrowych Stópek. Ich celem jest uświadamianie przedszkolaków poprzez zabawę, że mamy stopy i też mówimy o tym, dlaczego ważne jest dbanie o te stopy i dlaczego nie bać się specjalisty nawet wtedy, kiedy mamy jakieś problemy. Oswajamy dzieciaki, sprawiamy, że nawet wtedy, kiedy mogą być jakieś bolesne terapie do przeprowadzenia, to oni czują się tutaj bezpiecznie i pewnie. Zatrudniamy fizjoterapeutów, pielęgniarki, kosmetologów, pracujemy z chirurgami, mamy masę specjalistów, którzy sprawiają, że jakość naszych usług jest bardzo wysoka. Współpracujemy również z dermatologami, z ortopedami, z fizjoterapeutami i wieloma, wieloma innymi specjalizacjami. Czyli wtedy, kiedy tak naprawdę kompetencje podologa już się kończą, jesteśmy w stanie w bardzo odpowiedzialny sposób wysłać pacjenta do takiego specjalisty, który dalej będzie w stanie go leczyć.